Hejka, drodzy widzowie, witam Was w czwartym odcinku z tej serii robienia łazienki. I słuchajcie, oprócz hydroizolacji na tej ścianie to mam jeszcze jedną rzecz do zrobienia, którą muszę zrobić wcześniej, ponieważ tutaj yy, w obudowie tej wanny, w zabudowie na dole będę robił oświetlenie L E D i teraz, moi drodzy, trzeba skądś wyciągnąć prąd. I trzeba też gdzieś schować transformator, prawda? I teraz tak, w związku z tym, że ja mam tutaj tą półkę, to rozkminiłem sobie, że zrobię tak. Zasilanie wyciągnę sobie tutaj z tego przełącznika, który ma sam w sobie zasilanie do światła, tak? Zasilanie wezmę stąd, czyli kabel pójdzie tu. I teraz, moi drodzy, jesteśmy teraz po drugiej stronie łazienki. Tutaj jest ta cała mm, półka i ja się przewiercę tutaj na wylot. Przewiercę się na wylot do tej półki i wstawię tutaj gniazdko. Czyli zrobię podwójne gniazdko, z tym, że te gniazdko tutaj e, będzie jakby imitacją, bo za nim sobie będzie po prostu transformator, który w razie czego będzie można wymienić na nowy. Więc ja się wezmę teraz za zrobienie tutaj tego, przepuszczenie kabla dalej. Tu mam osiem centymetrów, więc w miarę łatwo tam powinienem się przewiercić. I taką kombinację sobie tutaj rozkminiłem. Pokażę Wam później, jak to będzie wyglądać. Myślę, że to jest jakby najlepsze rozwiązanie do tego, żeby to dobrze funkcjonowało i żeby było dostępne. No i też, żeby nie był gdzieś tam pod wanną, bo jeżeli można robić tego transformatora, gdzie, nie robić go pod wanną, tylko gdzie indziej, no to oczywiście jak najlepiej tak zrobić. Dobra, biorę się do roboty, wezmę sobie to zaraz przewiercę, przygotuję to, zagruntuję sobie tę łazienkę i zrobię hydro i będę Wam to pokazywał, jak to po prostu robię. Dobra, do roboty. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Widzicie? Tu sobie wyciągnąłem ten kabel. Tu się przewierciłem na drugą stronę. Ja sobie go tutaj schowam w ścianie. Tu już sobie wyprowadziłem kabel do LEDów. Ten będzie sobie tu schowany zaraz w ścianie. I on wychodzi sobie tutaj. Tu będzie drugie gniazdko, które będzie taką jakby imitacją i w środku tutaj będzie sobie siedział transformator, który będzie zawsze dostępny, zawsze wymienny. A ten przełącznik podwójny yy, dam tam, a ten pojedynczy dam tutaj, bo tutaj światło ma być pojedyncze, więc zrobię taki myk i, i temat jakby miałem, mam rozwiązany. Zaraz sobie schowam to tutaj w tym i gruntuję i robię hydro.
Moi drodzy, jak już mam tutaj wszystko ładne, suchutkie, bo grunt mi ładnie już wysechł, to teraz wiecie co zrobię? Zanim zacznę e, z hydroizolacją, czyli z folią w płynie, to ja sobie ściągnę te koreczki. O tak. I wstawię sobie przeduszki. To jest jedna druga piętnaście milimetrów, żeby one mi tu lekko wystawały. I to, to mi będzie potrzebne tutaj, żeby to fajnie, dobrze wszystko uszczelnić, żeby mi woda czasami nie poleciała za ten karton gips. Znaczy nie mi, tylko po prostu właścicielowi, nie? Inwestorowi tak zwanemu. Dobra. Ja zrobię, żeby one tak mi lekkuteńko wystawały i wtedy będzie można je fajnie uszczelnić. Ja sobie uszczelniam wszystko lokerem. Loker mi robi robotę. Dobra, trzeba czymś to dokręcić. Mam całej skrzynki przy sobie, więc pójdzie Knipex. Ja nie wiem, co ja bym bez tego zrobił. <laughs> To jest najlepsze, najlepsze narzędzie, jakiekolwiek <laughs> miałem. Knipex Cobra. Niezniszczalne. Dobra. Super. O to mi chodziło. I teraz wam coś pokażę. Od razu sobie. I teraz tak, powiecie mi ogólnie, że na to są te specjalne nakładki takie, nie? Które się używa do... Poczekajcie. Do hydroizolacji, nie? Tych miejsc tutaj. No są, są, ale tam każda, nie wiem, tam z dwadzieścia złotych kosztuje. No to już dwie to są cztery dychy. Yy, każdy narożnik tam też, dwie dychy. Narożników tu jest pełno, no to macie jakby tu to wszystko tak dołożyć. Dwie stówy kolejne dla klienta, które musi zapłacić. I ja jakoś tak nie lubię wydawać kasy klientów, kiedy nie trzeba. Mówcie co chcecie. Eee, zapewne macie swoje sposoby, swoje metody, jak najbardziej dobre. A ja robię coś takiego, że ja sobie, o, żeby było widać, biorę kawałek taśmy, składam Składam jeszcze raz. I teraz jak ja zetnę dno tutaj, o, to mi wyjdzie takie coś, takie kółeczko. O, zobaczcie, cyk. Teraz ja sobie mogę to fajnie uszczelnić. No i teraz, chodź. Teraz pójdzie folia w płynie. W tym przypadku od Mapeya. Ja sobie taśmy kleję na folię w płynie. Są też specjalne kleje do taśm, ale no one fajnie trzymają na folię w płynie. Nie miałem nigdy z tym problemu. O, tak. Tutaj damy trochę więcej tego dookoła. Niech jest, niech jest. O. Tak. I teraz o, ten mój wynalazek. Ważne jest, żeby zrobić te kółeczko mniejsze, nie? Niż jest ta średnica cała tej przeduszki. O. Voila. Jedno już mamy. Jakaś kasa zaoszczędzona. Kolejny zrobię. O. Tak, składamy. Raz, dwa i trzy. I sobie to ścinam. Lepiej mniej niż więcej. O. Tadam! Jest. O. No i klient ma pięćdziesiąt złotych zaoszczędzone. O, tu mi jakiś bąbelek wychodzi. To dołożymy troszkę. W tym miejscu, cyk. O, tak.
No i to w takim przypadku, gdzie te wanienki są, nie? No to można zastosować. Jak prysznic, to to samo można zrobić. Jest izolacja tutaj zrobiona. I teraz już wam mówię, nie? Dobra, teraz chodźcie tu wyżej ze mną. Hmm, albo inaczej wam pokażę na przykładzie tego narożnika. Narożniki robię tak samo. Robię je z taśmy. Nie spinam się, nie kupuję tych y, specjalnych narożników. Robię je z taśmy. Tylko narożniki robię zawsze jako pierwsze. Y, taśmę biorę, składam sobie na pół, nacinam do połowy w ten sposób, żebym mógł zrobić tą sobie zakładkę w ten sposób. Zawsze sobie robię pierw te wszystkie narożniki. Tak, pod wanną też zrobię, mimo tego, że wannę uszczelnię, to pod wanną też zrobię na wszelki wypadek izolację. No czemu nie? Dobrze. Wkładam sobie ten narożnik. No co jest ważne, no to wpakować tutaj, nie? O, to miejsce tej folii, tego materiału, żeby to się tam fajnie wszystko zasklepiło. I tak, są do tego narożniki, które możecie kupić. Jak chcecie, to kupujcie. Ale to działa ta metoda. Jeszcze nie widziałem, nie miałem nigdy reklamacji. W Niemczech też tak na początku robiliśmy, zanim wyszły te, te narożniczki takie, no to wszystko było tak robione. Nawet na tych pierwszych szkoleniach od hydroizolacji, co pamiętam, mapę i robił, to też tak pokazywali to wszystko i, i wszystko było ok. Teraz oczywiście jak już się pojawiły te, te narożniczki, które można kupić, no to wszyscy to krytykują, no bo jak to? No bo jak to? Przecież można kupić, no to, no to szok. Coż, co ty robisz? Co ty robisz? Można kupić, a ty robisz sam. No. Dobra. Mamy. Teraz tak. Dobra, wiecie co?
Narożniki w ten sposób robię. Pierwsze robię narożniki i dopiero później schodzę taśmą po to, żeby taśma nachodziła na narożnik. Zawsze w ten sposób. Ja Wam to teraz timelapsuję to wszystko. Uff, jak to będę robił, bo szkoda też czasu. Więc puszczę sobie tutaj timelapsa i Wam jeszcze zaraz wszystko pokażę. Jeszcze Wam pokażę na górze, widzicie? Tak robię narożnik ten taki, co jest e, zewnętrzny, czyli w ten sposób, widzicie? Teraz dokładam jeszcze drugą. Teraz tą na to. O. Dobra. No i widzicie, nie? Warto te narożniki sobie podociskać wszystkie. Tutaj. O. Dobrze. Dobra, to jest już ładnie zaizolowane. No i tak samo zrobię ten narożnik, ten dolny i ja lecę dalej sobie z tym wszystkim. Ja sobie robię tą hydroizolację w obszarze wanny tutaj. Na wysokość dwa metry, tak jak się kończy mniej więcej wtedy prysznic. I teraz tak, yy, ogólnie zrobić hydroizolację wszędzie miałoby sens. To by naprawdę miało sens zrobić po całej podłodze, gdyby gdzieś w narożniku był jakiś odpływ. Że gdyby w razie W woda wyleciała i by był jakiś potop w tej łazience, no to faktycznie byłby spad do tego odpływu i ta woda by sobie tam leciała. Wtedy ta hydroizolacja po całości miałaby sens.
Albo jakbyśmy na przykład tutaj na wejściu zbudowali taką tamę z czujnikiem na wodę i kiedy będzie potop, to tama się podnosi, bo czujnik zadziałał, wyczuł wodę i wtedy mamy basen. No to wtedy to by, to by, to by miało sens. To by naprawdę miało sens robić tą hydroizolację po całości. A w tym przypadku, jeżeli ja tu zrobię hydro po całości i ta woda zacznie mi wyciekać, to zacznie wyciekać i tak, zaleje mi ten pokój, gdzie będzie parkiet i zaleje mi ten pokój, gdzie będzie parkiet. I nie będzie zniszczony tylko ten obszar tutaj łazienki, tylko będzie całe mieszkanie zniszczone. Więc jak dla mnie to jest totalnie bez sensu, ale róbcie jak chcecie. Róbcie jak chcecie. Ja daję gwarancję na swoją robotę, wydawajcie na swoją. I tak, żebyście się czuli dobrze, nie? Więc ja to robię tak. Nie robię hydroizolacji na geberitach. Dla mnie to jest też głupota. Yy, ogólnie za umywalkami też nie robię. Tutaj zrobiłem, no bo praktycznie jest bardzo blisko ta umywalka yy, tego prysznica, bo w tej wannie też jakoś ten prysznic będzie, no to <laughs> będzie gres i będzie fuga epoksydowa, więc okej, nie? Ta hydroizolacja to jest bardziej, żeby naprawdę chronić łazienki przed zawilgoceniem, a nie przed zalaniem. Przed zawilgoceniem. Po to, żeby jak tu będzie szła woda, to żeby z drugiej strony nie wychodził grzyb na ścianach. A z drugiej strony zaizolować całą łazienkę, wszystko, no nie wiem, czy do końca też jest dobre, żeby te ściany nie oddychały w ogóle, żeby to wszystko było tu e, zamknięte, więc no, słuchajcie, jak uważacie? Później kolejna sprawa. E, ogólnie to wannę ja i tak do tego dokleję. Dokleję tą wannę, ona będzie tu u góry, dookoła i tak zaizolowana, więc ta woda, która by tu mi spływała nawet za płytkami, to ona i tak do wanny będzie wpadać, jakby co, nie? Ale tak czy siak, to w razie jakiegoś rozszczelnienia, yy, odpływu syfonu, no to dałem tu jeszcze na dole. Oczywiście dam tutaj też yy, te, te yy, taśmy, ale to tylko po to, żeby ta woda wyszła spod tej wanny i żeby po prostu było widać, że coś się dzieje, zanim to sobie gdzieś poleci do sąsiada. Bo jak coś się będzie działo grubego i was nie będzie, to możecie mieć hydro tutaj, możecie mieć tamę w drzwiach. I tak was zaleje. Jak was nie będzie w chacie, nie zareagujecie, i tak zaleje was, sąsiada i, i wszystko, co będzie na dole. Więc tyle w temacie, słuchajcie, bardzo się cieszę, że mnie oglądacie. Yy, to jest koniec na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Pewnie polecam już płytki na tą ścianę, tu z tyłu za mną, w następnym. I zobaczymy, co dalej. A tymczasem pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.